Czy możemy wykluczyć, że ktoś w podobny sposób zada pytanie sztucznej inteligencji, powstanie może nie identyczne jeden do jednego, ale niemal identyczny twór i co wtedy z ewentualnym sporem prawnym? Bo chyba tego nie możemy wykluczyć tak ostatecznie. Wszystko jest możliwe, skoro mówimy o sztucznej inteligencji, o algorytmach, więc pewnie jakaś tam szansa na ileś milionów, miliardów sytuacji jest.
To chyba nie jest pytanie do prawnika, tylko raczej do programisty, do inżyniera, który zajmuje się prawem autorskim, ale brałem...
To inaczej. Powstały takie dwa twory, załóżmy, które są niemal identyczne.
Załóżmy.
Jak dwa utwory muzyczne, gdzie artyści potem sądzą się o miliony dolarów. I co wtedy, jeśli chodzi o spór?
No właśnie, zakładając, że ten model generatywny sztucznej inteligencji, który wyrzucił nam ten wytwór, który jest identyczny albo niemal identyczny z innym utworem, do którego komuś przysługują prawa autorskie, no to będzie to utwór zależny do tego prawa, do tego utworu.